To, co jest bardzo ważnym kontekstem, jeśli chodzi o to, dlaczego to zawieszenie broni pęka w szwach potencjalnie, albo co sprawia, że szanse na to, że ono zostanie zerwane szybciej niż później, radykalnie się zwiększyły, no to są ostatnie wypowiedzi Trumpa, tak, wizyta Netanyahu w Waszyngtonie, w momencie, w którym Trump mówi otwartym tekstem, że po tym, jak Izrael wygra wojnę, to wtedy odda Gazę Waszyngtonowi.
Tak. Wtedy będzie Riviera, mówiliśmy o tym w poprzednim odcinku.
To zakłada, że ta wojna zostanie wznowiona, tak?
Tak, no Izrael też zakłada, że ta wojna zostanie wznowiona.
Trump mówi.
Netanyahu koi swych ministrów, a ministrowie koją swój elektorat mówieniem, że spokojnie, spokojnie, teraz tak na razie to nic, ale wrócimy, wygramy.
A zawieszenie broni, warunki zawieszenia broni docelowo miały doprowadzić do trwałego zawieszenia broni i do wstrzymania konfliktu, więc w momencie, w którym obie strony wiedzą i Hamas dostaje jasne sygnały, że tak naprawdę Trump czeka tylko na moment, w którym wszyscy zakładnicy zostaną wypuszczeni, no to wiadomo, że będą pojawiać się coraz częściej głosy czy granie ze strony Hamasu przesuwaniem wypuszczenia zakładników. No a z drugiej strony Trump, skoro już de facto karty wystawił na stół, powiedział całemu światu, że on to zawieszenie broni widzi tylko jako drogę do tego, żeby zakładnicy izraelscy wrócili do Izraela, a potem wznawiamy konflikt, hulaj dusza, no to mówi, no to słuchajcie, to przywróćcie ich teraz w sobotę.
Hulaj dusza, piekła nie ma.